Czy słowa Pana Jezusa dzisiaj, które słyszymy, padające z krzyża, są dobrą wiadomością czy złą? Kiedy mówi do swojej mamy: niewiasto, oto twój syn. No, jeśli weźmiemy pod uwagę kontekst, moment, w jakim to się dzieje, to nie jest to dobra nowina. Dziecko Maryi właśnie umiera na krzyżu, pobite niemal na śmierć, wyśmiane, odrzucone. To jest jej syn. I nagle słyszy słowa niewiasto, nawet Jezus nie mówi mamo, tylko mówi niewiasto, to jest twój syn, pokazując na no, miłego swoją drogą, ale tylko ucznia. Jezus dokonuje pewnej zamiany, mówiąc jakby nie jestem twoim synem, to jest już twój syn. I to jeszcze w takim momencie, kiedy umiera, tak jakby to był jego testament, jego ostatnie słowa. I ta biedna kobieta, poraniona tym mieczem boleści zapowiedzianym lata wcześniej, musi już nie tylko przyjąć mękę swojego dziecka, a za chwilę, co oczywiste, jego śmierć, ale na dodatek musi jeszcze w sercu dokonać jakiejś przedziwnej, można byłoby zaryzykować powiedzenie, okrutnej zamiany. To jest teraz twój syn. Tak jakby Jezus wycofywał się, jakby mówił, o mnie zapomnij, to jest teraz twoje dziecko. To jest bardzo ogromne wymaganie, które Pan stawia wobec swojej służebnicy. I to w takiej chwili. Zamiana, która wymaga przemeblowania serca, wymaga zmiany myślenia, zmiany nastawienia, zmiany oczekiwań. Ale czy nie to właśnie Maryja miała na myśli, kiedy wiele lat wcześniej wobec posłańca Bożego powiedziała: no dobrze, niech mi się stanie tak, jak chce On, tak jak chce Bóg. Ja jestem służebnicą i przyjmuję to, co On mówi. Czy nie jest właśnie to największym królowaniem, kiedy dysponujemy całkowicie swoją wolą, tak by móc oddać ją Panu Bogu, by powiedzieć: Ty jesteś Panem, Ty jesteś Bogiem, jesteś moim królem i wszystko, co zadecydujesz, przyjmuję i wypełnię. Oczywiście powiedzieć to jest dość prosto, ale kiedy przychodzą nasze osobiste doświadczenia, trudności, czy takie wiadomości jak ta z dzisiejszej Ewangelii, Ta wiadomość, którą nazywalibyśmy straszną, złą, wtedy jest nam niełatwo, może nie tyle nawet przyjąć to, co mówi Pan Bóg, ale zrozumieć, że to pochodzi od Niego. No bo jak mam wiedzieć, że jakaś straszliwa wiadomość, którą otrzymuję, jest sygnałem, że działa Pan Bóg? No raczej odwrotnie, kiedy dowiadujemy się, że coś złego stało się naszym bliskim, że ziściły się jakieś nasze najgorsze przewidywania, no to jak tu myśleć, że to może być działanie Pana Boga? Ale właśnie na tym polega królowanie. Oddaję moją wolę Panu Bogu, staję się Mu przez to posłuszny, a jednocześnie bezbronny wobec tego, co może na mnie przyjść. Panie, już nie umiem się bronić wobec tego, co mnie otacza. Więc Ty musisz to zrobić. Ty musisz prowadzić moje życie całkowicie. I zdaje się, że Pismo Święte od samego początku kreśli nam ten przedziwny wzór. Im bardziej ktoś ufa Panu Bogu, oddając Jemu kierowanie swoim życiem, a tym samym stając się jakby bezbronnym, tym bardziej Bóg angażuje się w Jego sprawy, w Jego codzienność, szczególnie w tych momentach, które mogą nam zagrażać. No bo pierwsze czytanie dzisiaj <clears throat> wzięte z tej trudnej do zrozumienia ostatniej księgi Pisma Świętego, Apokalipsy, mówi nam najpierw o czymś bardzo podniosłym, szlachetnym. Oto na niebie widzimy wielki, piękny znak, niewiasta, i jest pod jej stopami księżyc, i jest obleczona w słońce, i na głowie ma wieniec z wielu, wielu gwiazd, z gwiazd dwunastu. Jest bardzo piękny obraz, jest brzemienna, więc spodziewamy się, oho, zaraz będzie wielki moment, narodzi się ktoś niezwykły, no bo jeśli ta niewiasta jest wielkim znakiem, to jak potężny musi być ten, który się z niej narodzi. Ale za chwilę w tej pięknej scenie pojawia się jakiś zgrzyt. Pojawia się smok, który nie jest jakąś postacią, która wymknęła się z bajki, ale jest to diabeł, to jest szatan, wąż starodawny, ten, który od samego początku próbował zniszczyć plany Pana Boga wobec człowieka, kusząc skutecznie, jak wiemy, Adama i Ewę w raju. Więc tenże smok pojawia się i patrzcie, jak jest opisany. Jest barwy ognia, ma siedem głów i dziesięć rogów, a na głowach jego siedem diademów. No, brzmi to troszkę bajkowo, ale wyobraźmy sobie prostą rzecz. Pojawia się smok, który ma siedem głów. Niewiasta, o ile kojarzę, ma jedną głowę, więc mamy tutaj walkę siedem do jednego. I co smok chce zrobić? No więc chce pożreć jej dziecię. Jeśli ma siedem głów, gdybyśmy tak trzymali się już tekstu dosłownie, to ma też i siedem paszczy, więc jakby siedem sposobów pożarcia tego dziecka. Kobieta, która rodzi, chyba nie ma siły, by móc się bronić.
Już nie mówię o siedmiu głowach smoka, czy w ogóle o smoku, ale nie jest w stanie bronić się przed czymkolwiek. Ona jest bezradna. Kobieta po porodzie jest słabiutka. Nie, żebym się na tym specjalnie znał, ale rozumiem, że tak jest. Więc cóż ona może zdziałać? Siedem głów smoczych ostrzy zęby na jej dziecko, które zaraz ma się porodzić. Ona nie ma najmniejszej szansy. I to jest obraz nas samych, naszego życia. Właściwie wynik można przewidzieć bardzo jasno. No, jeśli kobieta nie zostanie pożarta, to na pewno zostanie pożarte jej dziecię. Ale i ona pewnie nie przeżyje tej walki ze smokiem, który ma siedem głów. A jednak nie. Okazuje się, że rodzi się dziecko, ale w sposób, którego nie rozumiemy, nie wiemy, jak to się stało, ale zostało uniesione do Boga i do Jego tronu. I smok nie mógł zrobić nic. Nie pożarł tego dziecka, ani jedną ze swoich siedmiu głów. Niewiasta natomiast zbiegła na pustynię, gdzie ma miejsce przygotowane przez Boga. To też jest interesujące. Dlaczego niewiasta musi uciekać? Dlaczego Pan Bóg jej nie broni? Dlaczego dopuszcza smoka tak blisko kobiety? Zobaczcie, napisano, że smok stanął przed nią, tak jakby zasłaniając jej wszystko, tak jakby odgradzając ją także od nas, który, którzy ten, tę scenę obserwujemy. Smok bezczelnie staje na środku, mówiąc: i co? Kto mi zabroni? To ja tu rządzę, to ja jestem królem. Ja decyduję o wszystkim. I bardzo często dajemy się przestraszyć takim działaniom smoka, tym kłamstwom diabła, które pojawiają się w naszym sercu. Niewiasta zbiegła zatem na pustynię, ale pustynia nie jest dobrym miejscem, żeby tam mieszkać. No jasne, możemy na majówkę pójść sobie nad jezioro, na plażę, można tam posiedzieć sobie, może ktoś zrobi grilla, ktoś się zdrzemnie, ale wracamy do domu. Nie mieszkamy na plaży, nie mieszkamy na pustyni. No to nie jest dobre miejsce do mieszkania. A jednak ta niewiasta ma miejsce tam przygotowane przez Boga. Jak to wszystko rozumieć? Jak przyjąć to, co się dzieje? No dobrze, apokalipsa to jedno, ale nasze życie z tymi trudami, rzeczami, które nas niepokoją czy ranią. Odpowiedź mamy w drugim czytaniu. Tam dowiadujemy się, że Jezus jest pierworodnym wobec każdego stworzenia. Jest pierwszy, był przed wszystkim. I każde stworzenie to nie tylko człowiek, to nie tylko aniołowie, ale to są wszystkie wydarzenia, wszystkie sytuacje, które dotyczą naszego życia. Jezus, nasz Pan, jest pierworodnym wobec tego wszystkiego, bo w Nim wszystko zostało stworzone. To, co w niebiosach, tam, gdzie pojawił się ten niezwykły znak, niewiasta obleczona w słońce, ale tam też pojawił się smok.
Ale też wszystko zostało stworzone z tych rzeczy, które są na ziemi, a więc na tej pustyni, tam gdzie trwa walka ze smokiem. Bo kiedy czytamy Apokalipsę dalej, czytamy, że smok wyruszył, by walczyć z niewiastą. Więc w nim, w Jezusie, wszystko, co dzieje się na ziemi, zostało stworzone. I wszystko, co widzialne, to, co my widzimy, ale też to, co niewidzialne, czego nie widzimy, a co, jak rozumiemy, istnieje. Cały świat duchowy, wszelkie działania złego ducha, to wszystko jest też w garści, tak potocznie można powiedzieć, Pana Boga. On panuje nad wszystkim. I to drugie czytanie, ten, ten fragment listu Pawła do Kolosan mówi, jeśli wierzysz, że Jezus jest Panem, to tym samym wierzysz, że wszystko jest w Nim. Nie tylko z tego, co zostało stworzone kiedyś, ale tego, co dzieje się dzisiaj z Tobą i z tego, co stanie się z Tobą, z Twoimi bliskimi, z naszą ojczyzną, z naszym światem jutro. W Nim to wszystko jest stworzone i On jest Panem. Więc chyba drogą do zdobycia pokoju, do odkrywania tego, że Pan króluje, nie jest przyglądanie się wydarzeniom, roztrząsanie, dlaczego tak się stało, a co to znaczy, ale po co, jak można, tylko raczej zwrócenie się w stronę naszego Pana i przyglądanie się Jemu. Im bardziej zrozumiemy, kim On jest, im bardziej uwierzymy, że to On jest Panem, tym mniej damy się przestraszyć tym wydarzeniom, które mogą być straszne, tak jak smok o siedmiu głowach, ale nie On jest Panem, nie On wszystko stworzył i On na koniec zostanie wrzucony do jeziora ognia i siarki i tam będzie jego definitywny koniec, tak jak całego zła, które dziś wydaje się panoszyć na świecie. Odkrywanie tego, kim jest Bóg, daje nam siłę, by nie przestraszyć się tym, co przychodzi na nas codziennie. I gdyby jeszcze wrócić na sekundę do tej pustyni, na której zostawiliśmy naszą niewiastę z pierwszego czytania, to pamiętamy, że pustynia w Starym Testamencie i także w Nowym no nie jest miejscem szlachetnym, pięknym, dobrym. Jezus był kuszony na pustyni, tam stanął oko w oko z diabłem, więc pustynia jest miejscem trochę przerażającym. I gdyby słuchać podpowiedzi diabła, to powiedziałby, haha, no widzisz, Bóg przygotował miejsce niewieście na pustyni. No tak ją zesłał. To chyba jakaś kara, żeby dać taką potężną postać, wspaniałą niewiastę na pustynię. Ale gdybyśmy zapytali jej, gdybyśmy zapytali Maryi, gdzie jesteś dzisiaj, w sensie tego pierwszego czytania, tej pustyni, co by powiedziała? Ona by powiedziała, gdzie jestem? No, w miejscu przygotowanym mi przez Boga. Gdybyśmy zapytali Pana Jezusa w czasie pokus na pustyni, gdzie jesteś, Panie? On odpowiedział, gdzie jestem? Tam, gdzie posłał mnie Duch Święty. Bo tak czytamy na początku opisu kuszenia, podane mamy, Duch Święty wyprowadził Jezusa na pustynię. Ale diabeł będzie nam podpowiadał, nie, nie, jesteś na pustyni, jesteś w miejscu najgorszym, jesteś w sytuacji złej.
Maryja mówi: nie, jestem w miejscu, które przygotował mi Pan i On wie, dlaczego tu jestem. Ja nie muszę. I wiem też, że będzie prowadził mnie dalej. I tak mówi nasz Pan Jezus. Jestem tu, gdzie prowadzi mnie Duch Święty. Dzisiaj jest to pustynia, dobrze. Jutro będzie to inne miejsce. My zbyt bardzo skupiamy się na okolicznościach, na tym, co jest dookoła, zapominając, że to Bóg nas prowadzi. I niech dzisiaj Królowa, Matka Najświętsza, którą i nasz naród, i nasza ojczyzna, ale też i my sami wybieramy sobie na przewodniczkę, która panuje, niech ona nam przypomina to właśnie, że jesteśmy dzisiaj i Ty jesteś dzisiaj tu, gdzie Bóg przygotował Tobie miejsce, gdzie prowadzi Cię Duch Święty. Nie zapominaj o tym i nie opowiadaj innym, że jest tak źle, tragicznie i na pewno już lepiej nie będzie, bo to jest kłamstwo. Albo inaczej, to jest wersja diabła. To są jego podpowiedzi, jego interpretacja. Ale jest prawda, która mówi nie, nie, nie. Jesteś tam, gdzie prowadzi cię Bóg i wyprowadzi cię dalej. On doprowadzi cię tam, gdzie chce, bo On jest Panem. Daj nam, Panie, tę mocną wiarę, abyśmy nie dali się przestraszyć temu, co towarzyszy nam na, na co dzień, temu, co dotyka nas, może rani, może jest niesprawiedliwe, ale pozwól nam wierzyć i widzieć, że jesteśmy faktycznie dzisiaj tam, gdzie Ty nas stawiasz i będziesz prowadzić nas dalej, zgodnie z Twoją wolą, pełną miłości do nas. Niech Pan obdarzy Was pokojem.